Paco Power, System I Max, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
W klubie sportowym Paco przy ulicy Kiepury pięć B rozmawiamy z naszym czołowym młodym pięściarzem Karolem Judinem. Karol, od czwartku będziesz brał udział w zgrupowaniu kadry wojewódzkiej juniorów. Cieszysz się, że będziesz trenował z najlepszymi w województwie?
Tak, cieszę się. Bardzo chcę tam pojechać, ponieważ może coś posparuję z, z Mateuszem Dubanowiczem, Adrianem Kowalem. Nie wiem, zobaczymy, bo miałem teraz zabieg robiony na nos, bo był złamany i byłem pod bardzo silnym znieczuleniem, więc lekarz mówił, że w ciągu dwóch tygodni do miesiąca nie mogę sparować, ale zobaczymy. Zabieg był ty tydzień temu. No i awantura, nie ma co się chwalić. <laughs> Więc no, nie będę tam mówił o szczegółach.
Próbowałeś skakać przez płot.
No, można tak powiedzieć.
Dobrze, mówiłeś o Adrianie Kowalu, to twój odwieczny rywal, z którym walczysz praktycznie na każdych zawodach ważniejszych, podczas Mistrzostw Województwa też. Myślisz o tej walce, która będzie pod koniec lutego w Puławach?
No zobaczymy, w jakiej wadze będziemy iść obydwaj.
Czy chcesz zmienić kategorię czterdzieści dziewięć, pójść wyżej, czy, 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 czy myślisz o tym, żeby jednak pozostać w czterdzieści dziewięć?
Trener mówił, że w pięćdziesiąt pójdę, ja też tak się wypowiedziałem na ten temat, no w pięćdziesiąt pewnie pójdę.